Witam serdecznie w nowym programie. Ja nazywam się Anna Onopiuk, jestem blogerką i stylistką. Na swoim blogu pokazuję swoje codzienne stylizacje, pokazuję ubrania wyszukane w ciuchlandach, przerobione. Pokazuję także ubrania, które uszyłam sama. Odpowiemy sobie na wiele pytań. Czym jest moda? Czym jest trend? Co warto czerpać z mody? Czy warto podążać za modą, czy lepiej skupić się na podkreślaniu swojego własnego, indywidualnego stylu? Opowiem sobie o tym, w jaki sposób ludzie postrzegają nas przez pryzmat tego, jak jesteśmy ubrani. W kolejnym odcinku opowiem o tym, co będzie dla nas taką podstawą. Opowiem o typach figur. Tak, by każda z pań mogła sobie samodzielnie określić, jakim jest typem figury i samodzielnie już później mogła dobrać ubrania, które do nas pasują, a także pozbyć się z szafy tych ubrań, które naprawdę robią nam krzywdę. Tak, by dopasowywać to ubranie do nas, podkreślać to, co mamy w swojej figurze najlepsze, a ukrywać to, co niekoniecznie byśmy chcieli pokazywać, a co najczęściej niestety źle podkreślone, najbardziej rzuca się w oczy. Opowiem także o tym, jak do stroju, który często jest strojem dedykowanym przez naszą pracę, przez nasz styl życia, przemycić coś, co jest takie nasze indywidualne i własne, bo każdy, nawet najbardziej wymagający w pracy dress code, zezwala na to, żeby coś takiego naprawdę małego, subtelnego przemycić, coś, co będzie podkreślało nasz charakter, naszą osobowość. Właśnie będę zachęcać do tego, byśmy nie do końca gonili za modą. Opowiem, dlaczego nie warto do końca gonić za modą, a warto szukać czegoś dla siebie. W jednym z kolejnych odcinków postaramy się odwiedzić Ciuchland. Omówimy sobie, kiedy do niego chodzić, na co zwracać uwagę, co warto kupować w Ciuchlandzie, a także o tym, czy warto kupić coś, co akurat nie jest do nas dopasowane, ale może warto to i jest taka możliwość w ciekawy sposób przerobić i dostosować do naszej i figury, i naszych potrzeb. Powiemy także, dlaczego warto postawić na swój styl, a nie dążyć do ideałów kreowanych przez media i przez prasę. Każdy z nas jest wyjątkowy i każdy ma w sobie do podkreślenia coś, co być może dla niego teraz jest wadą, ale za jakiś czas może stać się naprawdę świetnym atutem. Będziemy się skupiać nie tylko na ubraniach, na tym, co mamy na sobie, ale na całości naszego wyglądu, także na makijażu, na fryzurze, na tym, co tworzy nasz jeden spójny wizerunek, na dodatkach, które dobieramy, tak by wszystko tworzyło razem całość.